Pierdziel!
Dlaczego ty mnie tak traktujesz?
Wyspierdalaj, nubie. Pokażę wam oczywiście wszystkie najciekawsze smoki, flesze, ustawienia. Tylko nie da się przy kobiecie streamować, no nie da się, no po prostu słuchajcie, no nie da się, no.
Jego żona mu obcięła palec.
O ty jebańcu samozwańcu. Nie ma takiego bicia. Czekam na raka.
Z czego ty się kurwa śmiejesz? Masz raka.
Teraz wszyscy będą się ze mnie śmiali, będą mnie przyzywali.
Gdzie pieniądze są za las?
Dzwonimy po gliny.
Chcemy przyskrzynić jakiś narkotykowy kartel.
Kurwa!
Orzeź go, kurde!
Co tu się dzieje?
Wypierdalaj!
To jednak nie jest legalny biznes. Rojo, to ty?
Jestem z gangu Albanii.
Ja zamierzam to wszystko wygrać.
Sorry, chłopczyku, <laughs> nie jest to może dobra chwila, ale opierdolę się.
Diaksy, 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 diaksy!
Czy tu ktoś pędzi metę?
Ja się zdenerwowałem, słuchajcie. Jezus Maria! Izak nie przegrywa nigdy.
Pierdalam w Bieszczady. Co tu robi wróg? Kurwa, ja nic nie zrobiłem! Pomoc!
Dojeżdżamy frajera!
Dwóch zbiegów walczy o życie, gonionych przez wszystkie możliwe organy ścigania.
Dołącz się do wielkiej bitwy robotów. War Robots to doskonała strategia multiplayer z bogatą grafiką 3D, którą pobrało już ponad 90 milionów osób. Zapewniam wam, że gra was wciągnie tak samo jak mnie. Skorzystaj z linku z opisu, zainstaluj War Robots teraz i zdobądź ogromny pakiet startowy. Jeden robot Leo, jedna broń Kanga, 3 broni Molot, 100 sztuk złota i 400 tysięcy srebra.